Złom dobry, witam wszystkich zawodowych widzów kanału Zawodowy Zbieracz Złomu. Jest sobota, chyba 18, bardzo ciepło. Wyszedłem z auta. Sorry, wyszedłem z domu do auta, aby nagrać filmik. Dobrze, że dałem na pokrzywy, bo tu jakieś dzieci idą. Ten filmik <clears throat> pod tytułem Siły mnie opuściły. Jestem potwornie zmęczony po wczorajszym dniu. Muszę uzupełnić cukier. <laughs> Także teraz będzie siorbnięcie zawodowego słynne. Wszystkich tych widzów o słabych nerwach proszę o ściszenie urządzeń na chwilę, bo będę teraz dokonywał siorbnięcia zawodowego. No i tak. Informacja dla przodowników pracy, którzy tych z mojego otoczenia, którzy uważają, że oni ciężko pracują. Jedynie oni, a reszta się obija świata. Mój dzień zacząłem wczoraj o 6 rano. Wstałem za 15 szósta w miejscowości Salching czy Salching w Niemczech. Rozładunek zrobiłem pierwszy. Potem pojechałem do Monachium. Oberding, miejscowość, rozładunek drugi. Potem pojechałem do Norymbergi, dokonać tam dwóch załadunków tak naprawdę w jednej firmie, bo już wyjechałem z firmy, a jeszcze musiałem wrócić po jeszcze jeden załadunek. Potem do Herzogenaurach, to jest nad Norymbergą kawałek, kolejny załadunek. Z tego Herzogenaurach musiałem deptać 120 do Brna, żeby tam w 5 godzin się wyrobić i przeładować paletę i kartonik do kolegi z firmy, który to zawiózł do miejscowości Dylaki. Gdzieś tam na Opolszczyźnie to jest, czy gdzieś. A ja po prostu po tym przeładunku na stacji benzynowej w Brnie pojechałem do Trnawy na Słowacji. Tam wyładowałem, już nie pamiętam, chyba jedną paletę, tak, w tej Trnawie. No i myślałem, że pójdę spać w Trnawie, ale nie, nie, jedź jeszcze tam do Kysuckie. Kysuckie Nowe Mesto, to jest tu za Żiliną zaraz chyba. No blisko polskiej granicy, czyli jeszcze ze 140 km musiałem jechać. Zrobiłem sobie kawę kolejną już i jechać do Kysuckie Nowe Mesto. A może pracują, to ci rozładują. No i przyjechałem tam, a oni pracują jak na złość w nocy. No i rozładowałem tą paletę i pojechałem dalej, bo ostatni rozładunek miałem w Jeleśni mieć za Żywcem, no i Pojechałem na taki parking jeszcze na Słowacji, ale przed czeską granicą, na takiej nowej drodze. Nie znam jej numeru. Tej drogi i tam <clears throat> przespałem się od godziny... Dzień zaczął się mój pracy wczoraj, <laughs> właściwie to dzisiaj o godzinie 2:30 w nocy. Poszedłem spać do 3:00. Przepraszam, sorry, zmęczony jestem. Poszedłem spać do 6 rano, tak. Wstałem o 6 i zrobiłem kawę i pojechałem do tej Jeleśni. Półtorej godziny jazdy do tej Jeleśni. No i tam okazało się dzisiaj rano, że nie pracują, że nie ma kto mi rozładować. No i zameldowałem szefowi, że nie pracują i pojechałem do domu, tankując jeszcze po drodze. I przyjechałem. I co się to działo? Aha, dzisiaj przyjechałem rano, no. I poszedłem spać. Wstałem, zjadłem obiad i tak cały czas czuję się zmęczony, moi drodzy. Siły mnie opuściły. Taki będzie tytuł tego filmu, a to drukarnia cieszyńska, prawie już zakończone, bo tam już tylko dwóch okien chyba z tej strony przynajmniej brakuje. Na moich filmach widzicie transformację tego budynku, która się odbywa. No i bo mieszkam tu blisko. No i moi drodzy, rozmyślałem cały czas podczas tego dnia wczorajszego, czy nie żyć z przemysłu filmowego, czy sztuka filmowa nie jest tym, co może dać mi byt po prostu i zabezpieczenie. Dlatego mój apel, zostaw lajka, zostaw suba, aby złomiarz żył z YouTube'a, nie? To jest, mam w planach, mam pełną głowę pomysłów, nie chcę ich oczywiście zdradzać, bo są tacy, którzy, wiecie, chętnie pomysły cudze kradną, ale mam pomysły na filmy i tak dalej, na różne akcje. Jestem tak wymęczony, moi drodzy, oczy mnie bolą, ledwo mówię. No bo to wczoraj była gonitwa od 6 rano do 2:30, gonitwa. No i z przemysłu filmowego żyć, <laughs> ze sztuki filmowej, tak? Z tego, co w głowie się mi urodzi po prostu. <clears throat> Mam kilku widzów zawodowych, są też widzowie amatorscy, którzy zaglądają czasami na mój kanał i tak dalej. Myślę sobie, skoro inni potrafią, to może ja też bym dał radę, co? Co myślicie o tym? Nagrywać coś oraz podobne akcje w różnych miastach. Polska jest wielkim krajem. Chciałbym całą zwiedzić, wszystkie śmietniki, <laughs> wszystkie paśniki obskoczyć, że tak powiem. Chodzi o surowce wtórne, nie o złom, żeby pieniądze, które leżą gdzieś porzucone, żeby je zawieźć do skupu złomu i zamienić właśnie na banknoty i monety. Nie? Także chyba się rzucę na głęboką wodę i z uszkodzonym moim telefonem i z długami po prostu zacznę kręcić filmy i I wybaczcie mi, ale nie mam siły już dłużej mówić do Was. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu. Wypoczywajcie, ale gorąco jest. Wypoczywajcie, uśmiechajcie się. Bądźcie z życia zadowoleni. Tutaj nikt się nie leni. Także do przodowników pracy mówię. Tak wygląda właśnie czasami właśnie praca w transporcie, że człowiek jest pozbawiony wszelkich sił. Siły mi opuściły. Taki filmik dzisiaj. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Do następnego. Do następnego.